Siema ludziska. Dawno mnie nie było z drapingiem. Dzisiaj mamy takie zdrapeczki, 3 sztuki. Playbook za 3 dychy. Ekstralinie 2 sztuki. Pierw zdrapiemy Playbooka, zobaczymy. Playbook. <laughs> Nie rozpraszaj mnie tutaj, bo się nie mogę skupić. No. Dobrze to widać? Widać. Nie widać dobrze. Drapan. Dadzą coś czy nie dadzą? Jak mówicie? Dadzą? 15, 6, 26, 4, 3, 1, 2, 2, 9. Tutaj nic nie ma. Rubinowa. Co tu trzeba znaleźć? Znajdź siódemkę albo diamencik. Jak diamencik to razy 2. Nie odrywać kartek. Siódemka lub diamencik. Nie ma nic takiego. Co tu mamy? Szmaragdowa siódemeczka. Siódemki trzeba mieć. Ile tych siódemek? Zdrap pole gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz 3 razy symbol 7, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. 3 siódemki muszą być. Są dwie. Są dwie. Dwie. Jedna. No, dwie. To dziady. Dziady, stare dziady. I co? Tu mamy jedną, jedną, tu dwie, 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 jedną i dwie. Ale kicha. Dobra, co tu mamy? Co, jaka? <laughs> Nie wiem, co to jest. Jakaś tam. <laughs> Trafiemy.
Nie umiesz przeczytać?
Nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Co to mamy? Tu.
Wygrane sumują się, tak, żeby to było coś, żeby coś miało co sumować, to było dobrze. Jak tu się nie ma co sumować. No, dwa identyczne symbole, tak. No tak. Topazowa? Topazowa. I co to musi być? Znać pola gry. Trzy identyczne symbole, aż trzy? Ojej. No są jakieś? Nie ma nic potrójnego. Bania. Ostatnia, diamentowa. Co tu mamy? Grę. Znajdź trzy takie same kwoty w tym kółku. Diamencie. No nie ma też. A tu wygrywający symbol. Portfel. Dawaj, drap, zobaczymy, będzie portfel. Pusty portfel będzie. Panie. Trzy dychy wyrzucił w błoto. Co mamy? U. C, B. Ale zagrał. No to. Do widzenia. Ale nawaliłem syfu. Dobra, drapiemy linię. Może tutaj będzie. Ostatnio miałem dwie dychy. A mam gdzieś tu linię. Nie nagrywałem tych. A dwie dychy tam jest tylko tam. Szału nie ma. No i co? Nie odkrywaj tych literek. Dobra, jedziemy. Co mamy tak? Wiatrak, cytryn, leżak. Wiatrak jest. Cytryn. Widzicie cytryna? Ja nie widzę. Telefon mi zasłania. O, w telefonie mogę patrzeć. Dobra, nie ma cytryna, a leżak jest. Gdzie jest leżak? Jest leżak?
Nie ma leżaka.
Jest leżak.
Gdzie jest leżak? No tu jest leżak. Ale nie ma cytryny, zobacz.
No.
Nie ma, dobra. Tu jest balony, leżak. A gdzie są balony? Nie ma balonów? Kwiatu, patrz. Ty lepiej patrzysz.
Nie ma.
Nie ma balonów. Tu balony. Motyl. Mamy motyla? Odleciał, nie ma. Nie ma motyla. Dobra, jedziemy dalej. Sakwa. Jest? Też nie ma. O, będzie pustak, panie. Sakwa, tu jest. Podkowa. Mamy podkowę? <laughs> Ale zdrawka. Tęcza jest, balony. Balonów nie było. Moneta, sakwa. A sakwy nie było. Kwiat. Gdzie jest? Jest kwiat. Motyl. Motyl jest? Ale. Krab. Jest krab. Okulary. Są okulary. Kwiat. Tu jest kwiat i serce. Jest gdzieś serce? Nie ma. Nie ma. Kwiat jest, motyla nie ma. Dobra, jedziemy dalej. Krab jest, dzwon jest. Tutaj dzwon jest. Sakwy nie ma. Kicha. Dalej, sakwa, sakwa. Kwiata, a jest kwiat. Balon, balonów nie ma. Dobra, jedziemy dalej.
Tu masz sakwę.
Tu masz sakwę, nie? Tu mam sakwę. <laughs> To co to będzie? Łódź, rolki. Rolki są. Kości. Gdzie są kości? Są kości tutaj. I motyl. Motyla nie było. No to nie ma. Motyl. A tu? Podkowa. Podkowy nie było. Diament. Jest. Czapa. Jest czapa czy nie ma czapy? Jest. Tutaj. Diament, czapa, balony. A balonów nie ma, ej. Co ja tu szukam? Tu. Serce jest. Czy nie ma? Gdzie to serce?
Serce nie miałeś chyba.
Nie było serca. Dobra, jedziemy tu. Tu podkowa jest, też nie ma podkowy. A tu leżak. Leżak jest, sakwy nie ma. Nie ma, panie. No, zdrapki, no. Y, S, J. Ej, no to nie ma w tej też nic. Dawaj ostatnią zdrapę. Ekstra linii.
Oho. Mhm. No to tak. Balony, słoń. Słoń jest. Balonów coś nie widzę. No nie ma. Leżak. Dobra, idziemy dalej. Sakwa, tęcza. Sakwa jest. Tęcza. Nie ma tęczy. No dobra, idziemy dalej. Wiatrak, krab. Wiatrak, krab. Krabuch jest tu. Wiatrak tu. I balony. No i balonów nie było. Motyl, diament, motyl jest. Diament. Kto widzi diament? Ja nie widzę. Są diamenty? Nie ma. Ptakulec tu jest. Krab jest, ptak jest i łódź. Hej, jest linia! Na pewno? <laughs> Krab, ptak i łódź. Tutaj. Jedna jest. Ale zdrapiemy później kwotę, zobaczymy. Przytrzymam was w niepewności. Ha. Balony. Nie było balonów. Dobra, balony, sakwa jest. Serce jest i tęcza. Jest tęcza? Nie było tęczy. Gwiazda. Słońce jest. Gwiazda, słońce. Balony. No, te balony nie ma. Parasol. Jest parasol? Nie ma. Piłka. Jest. Koron. Jest. Gwiazda. Jest i tęcza. No nie było tęczy. Dobra. Krabuch. Lody są. Leżak. Jest leżak. I parasol. Jest ten parasol? Nie pamiętam. Nie ma. Ale dziady. Dobra, teraz tu. Balony. Tęcza.
I co dalej? Tu mamy słońce jest, ptakulec jest, lody są i moneta. Jest gdzieś moneta? No, nie ma. Tu jest, co dalej? Gwiazd, tęcza jest, to nie ma, tęcza. Omijamy, tu omijamy. Tu balony omijamy. Tu jedziemy ptak, rower. Jest rower? Jest, tu. Ptak, rower, leżak. Gdzie ten leżak? Był leżak, jest tu. Biedron. Gdzie jest Biedron? Nie ma Biedrona. Dobra, omijamy. Słoń jest. Łódź jest. Rolki są. Lody są i parasol. No nie ma parasola. Tęcza, parasol, tęcza. No dobra, i to tyle. No ja tu sądzę, że będzie 10 zł. No, to czyli 4 dychy w plery. By, to będzie 10? Kwiatu. 10. Potwierdzone przez Kwiata, że jest 10. Ona się zna. No. A ty coś wydrapałaś w tej swojej?
Pusto.
Kwiatu drapała i wydrapała. Pustaka. Zobaczcie. O, ale dzisiaj przydziadowali. Ale przydziadowali. A, do następnego drapania. Ostatnio miałem fajną zastówkę i nie nagrywałem. A, znaczy stówkę wygrałem w sumie, no, za 10. No dobra, to na razie, heja.